Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem w Rudzie Śląskiej, dokładnie w Rudzkiej Kuźnicy. Dzisiaj pokażę Wam jeden z ciekawszych stawów, jakie się w tej okolicy znajdują, a konkretnie właśnie w tej dzielnicy, czyli staw Szkopka. Jak widać, jest dość ciekawie położony. Z prawej strony okala go nasyp dawnej linii piaskowej, a z lewej strony również bardzo wysoki nasyp, nad którym znajdują się zabudowania. Ogólnie może nie najciekawsza część zabudowań Rudzkiej Kuźnicy, w której dominuje przede wszystkim zabudowa dawnej kolonii robotniczej z połowy XX wieku, jeszcze wybudowana z inicjatywy hrabiego Ballestrema dla swoich pracowników, licznych zakładów, które posiadał. W sumie ta część budynków, którą widzimy przed sobą, nie wiem, kiedy powstała, ale wygląda już całkowicie inaczej niż właśnie charakterystyczna zabudowa ulicy Sobieskiego. Ale to temat na inny raz, może o tej kolonii robotniczej kiedyś opowiem. No teraz staw Szkopka. On się tak prezentuje. Oczywiście jego w całości tutaj nie widać, bo on jeszcze troszkę zakręca. Jeszcze sporo lodu na tafli wody, ale i tak wygląda całkiem ciekawie. Spróbujemy przejść ten zbiornik dookoła. Zobaczymy, czy nam się uda. Tutaj z lewej strony cały ten teren to jest park imienia Jana III Sobieskiego. Ogólnie park, który powstał najprawdopodobniej w połowie XIX wieku, właśnie również z inicjatywy rodu Ballestrem, do których te okolice należały. Najprawdopodobniej również dla swoich pracowników, aczkolwiek zabudowa tej dzielnicy powstała troszkę później. O, tu mamy schody chyba z podkładów kolejowych. Natomiast już w 1800 roku powstała jedna z większych w Europie hut cynku bodajże, więc pewnie dla pracowników tego zakładu gdzieś tam ten park powstał. I mało tego, w 1910 roku na terenie tego parku został oddany jeden z najnowocześniejszych szpitali aglomeracji śląskiej, szpital Spółki Brackiej. Tak w skrócie mówiąc, bo tam była tak niemiecka nazwa, taka dość długa.
No niestety z uwagi na szkody górnicze cały kompleks tak naprawdę oprócz budynku portierni został wyburzony w 1935 roku. Jak widać staw Szkopka, łowisko 708, żeby nie było wątpliwości. No teren, jak widać, jest troszkę tutaj urozmaicony, jest troszkę do góry, no w sumie sam szpital znajdował się na szczycie tego mini wzgórza. No tak więc jak będziecie w okolicach, to jest troszkę rzeczy do zobaczenia, przede wszystkim właśnie sama kolonia robotnicza, dawna Ruda Hammer. No z uwagi na dawną nazwa, z uwagi na dawną kuźnicę, bodajże żelaza. No i chyba jeszcze w XVII wieku już pierwsze ślady tego typu działalności były, stąd ta nazwa. Jest tutaj troszkę fajnych miejsc, właśnie czy sam park, może trochę zaniedbany, ale jest tu wiele ciekawych pomników przyrody w postaci bardzo okazałych drzew, które warto zobaczyć. No, jakieś pamiątki właśnie dawnego kompleksu szpitalnego, czyli głównie ta budynek portierni, budynek dawnej oczyszczalni, no jakieś szczątki jeszcze dawnej zabudowy. No i przede wszystkim cała ta kolonia robotnicza, która robi naprawdę fajne wrażenie, bardzo ciekawa zabudowa. No jeszcze taki jeden z ciekawszych budynków to budynek dawnego kasyna oraz dom celny, które można w tej dzielnicy zobaczyć. Ale to tak w ramach właśnie ciekawostki. Tutaj tylko staw Szkopka was interesuje, ale właśnie taki wypadzik można sobie urozmaicić poprzez właśnie pochodzenie po tym parku, właśnie po tym zbiorniku. Jak widać, jest całkiem, całkiem sporawy, długi. No, troszkę ławek się tutaj znajduje, jest gdzie usiąść. Nie ma najgorzej. No, nie ma teraz ludzi, tak więc mamy troszkę tutaj spokoju, żeby sobie pochodzić.
W ogóle tutaj na Rudzkiej Kuźnicy bardzo ciekawe okolice. Jest to bardzo mała, mała dzielnica, stosunkowo niewielu mieszkańców tutaj mieszka. Dominuje tu właśnie stara zabudowa. Jak powiedziałem, głównie ta kolonia robotnicza robi największe wrażenie. No i jest gdzie pochodzić, bo tak naprawdę niewielkie odległości od nas przepływa Bytomka. Spokojnie gdzieś tam przy dawnym torowiskiem właśnie, które tutaj przebiega, czy gdzieś tam Bytomką. Możemy znowu iść w stronę Biskupic chociażby, aż do Borsigwerku, również ciekawej kolonii robotniczej. Również polecam ją zobaczyć. No i tak się ta Szkopka prezentuje. No bardzo fajny staw, no, o nieregularnym kształcie. No i dobrze, jak widać, jest spory taki zawijas tutaj. Ale my sobie już tutaj ścieżką wejdziemy do góry, już pobliżej tych budynków mieszkalnych. A mamy troszkę do góry. To też pokazuje, jak te nasypy wokół tego stawu są wysokie. I zobaczcie, jak to jest blisko tego stawu, no, do 100 metrów maksymalnie. Nie fajnie się to wszystko prezentuje właśnie, jeśli chodzi o dużo niżej położony staw. No, robi to wszystko robotę. No, te budynki nie robią jakiegoś wielkiego wrażenia, ale to tak jak wspomniałem, główna część kolonii robotniczej jest przy samej drodze głównej, tej Rudzkiej Kuźnicy. I zdecydowanie tamte lepiej zobaczyć, aczkolwiek gdzieś tam na nie również zerknąć można. Jak widać, nie ma problemu, żeby sobie tutaj przejść tą częścią. Jesteśmy cały czas bardzo blisko linii brzegowej. O, jest ślisko, jeszcze sporo topiącego się śniegu.
No nie zawsze tak jest, że staw można przejść dookoła, czy jakiś inny zbiornik wodny. To akurat nie ma z tym problemu. Po części pomaga właśnie linia kolejowa, która jest po drugiej stronie. Za chwilę na nią wejdziemy. No, w tych okolicach jest wiele miejsc, gdzie można pochodzić. Zresztą ta Rudzka Kuźnica to jest taki troszkę trójstyk, bo bardzo blisko są Biskupice w Zabrzu, Bobrek w Bytomiu. No i właśnie oczywiście Ruda Śląska, a głównie najstarsza dzielnica, czyli Ruda. No tak się ta część zabudowy Rudzkiej Kuźnicy prezentuje stąd, z tej perspektywy. Tutaj mamy jeszcze jakieś budynki, ale one nie robią jakiegoś dużego wrażenia. No już sobie teraz zawijamy i wchodzimy na linię kolejową. Gdyby podążać w tym kierunku, to dotarlibyśmy w stronę pobliża Szombierek, a w zasadzie dawnej kopalni Szombierki. Również takie wypady dawnymi liniami kolejowymi polecam. Często można dojść do fajnych miejsc, do których normalnie byłoby bardzo ciężko. Tu mamy kolejny staw. Też z tej linii kolejowej fajnie się prezentuje, ale jego już obejść jest o wiele, wiele trudniej. Aczkolwiek może gdzieś tam spróbuję. No i na powrót zbliżamy się do stawu. A tu tak naprawdę to już zaczyna się tak naprawdę Ruda. Duża dzielnica z wieloma ciekawymi obiektami, zabytkami, fajną zabudową.
No i jesteśmy bezpośrednio już nad taflą zbiornika. Tak ta linia kolejowa kiedyś przebiegała. No jeśli chodzi o widoki, żeby właśnie najlepiej ująć te zabudowania po drugiej stronie, no to oczywiście najlepiej okres zimowy. Nie jest to żadna niespodzianka. W zasadzie nie ma liści. Można więcej rzeczy zobaczyć. Tutaj sama linia kolejowa troszkę już odchodzi od samego stawu. My spróbujemy sobie jeszcze do niego dotrzeć tą ścieżką. W końcu sam staw nas przede wszystkim interesuje. No i tak naprawdę widoki, bo to robi fajne wrażenie. Ta zabudowa na tym dużym nasypie, nad tym stawem. Robi to fajną robotę. A jak widać, nie ma problemu, żeby tutaj sobie przejść. Jest ścieżka. Zobaczymy, czy będzie cały czas ciągłość tej ścieżki, ale to już pomalutku będziemy się zbliżać właśnie do początku wypadu. Też właśnie ten teren przy tym torowisku coraz bardziej zalesiony. Drzewa coraz starsze, bardziej okazałe. No tak więc jak nie macie pomysłu na jakiś wypadzik, no to przyjedźcie do tej Rudzkiej Kuźnicy, pochodźcie troszkę po tej dawnej robotniczej zabudowie, właśnie poszukajcie śladów szpitala, troszkę po parku, staw Szkopka. Jest co tutaj zobaczyć, mimo że jest tak niewielka ta dzielnica, ale sporo ciekawostek się tutaj znajduje. Jak wam będzie oczywiście mało, no to jak powiedziałem, albo do Biskupic, do Borsigwerku, Albo już do Rudy, która jest dosłownie za rzut kamieniem stąd. Bardzo blisko w ogóle stąd, może ze 300 metrów, 400 jest piekarok. Jeden z lepiej zachowanych. Mieści się tam kapliczka obecnie. Ale to tak w ramach ciekawostki. Więc fajnych miejsc w okolicach tutaj nie brakuje. Na wiele ciekawostek można natrafić. No i całe to wzgórze, na którym znajdował się właśnie szpital Spółki Brackiej. Jak widać, jest troszkę do góry. Sporo wyżej niż my się teraz znajdujemy. A jesteśmy z 10 metrów nad taflą wody. No to już fajny lasek się zrobił. No fajna okolica. Do chodzenia się tutaj robi. Zresztą byłem tutaj nie raz i na pewno jeszcze nie raz będę. Zresztą stąd nie ma problemu, żeby dojść czy właśnie do Biskupic, osiedla Młodego Górnika, na Bobrek, właśnie na inne dzielnice Rudy. A więc można tak naprawdę chodzić, jeździć, ile się tylko chce. Tutaj przed nami niewielki budyneczek, troszkę przypominający schron. To jest najprawdopodobniej budynek dawnej oczyszczalni tego szpitala, o którym wspomniałem. Jak najbardziej można sobie również tam wejść, bo jak najbardziej się da. A więc co, obeszliśmy ten staw Szkopka dookoła. A tutaj się nie da zejść akurat, ale nie ma takiej potrzeby. Jest ścieżka. Zresztą tutaj w prawo, aha, tak w ramach jeszcze ciekawostki, bo tutaj był most kolejowy. Zresztą most podsadzkowy się tutaj znajdował. Tam jeszcze mamy pozostałość hali przemysłowej. Zobaczcie, jak to jest wszystko blisko. A więc fajnych właśnie ciekawostek tutaj nie brakuje. No fajnie się to wszystko tutaj prezentuje. Dosłownie rzut kamieniem od Szkopki.
Dlatego, tak jak powiedziałem, linie kolejowe często pozwalają dotrzeć do fajnych, ciekawych miejsc, obiektów, które warto zobaczyć. A więc, tak jak powiedziałem, zachęcam Was do przyjazdu do tej Rudzkiej Kuźnicy, Staw Szkopka, kolonia robotnicza. Naprawdę, naprawdę warto. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!